Jak czujesz się, jakie emocje masz w sobie po otrzymaniu dzisiejszej nagrody?
Bardzo, bardzo pozytywne i nawet powiem trochę taki kamień z serca, bo dzisiaj było 4 nominacje, nawet 5 z najpopularniejszym ośrodkiem, tylko to już wiadomo było wcześniej, żeśmy odpadli. I każda po kolei do tej ostatniej, no, była szansa coraz mniejsza i się udało, także no, to tak naprawdę taka ulga, bym nawet powiedział wręcz, bo gdzieś ta ambicja jest duża, więc fajnie wracać ze statuetką do domu. No.
A jak myślisz, co przyczyniło się do tego, że dostałeś dzisiaj tą nagrodę?
No myślę, że ilość zawodników, bo widzę te procenty tam, że tak powiem, dosyć mocne. I myślę też, że to, co pewnie trochę mnie odróżnia od innych ośrodków, czyli to, że ten projekt prowadziłem do przedszkoli i to z dobrym rezultatem. Także myślę, że to te dwa czynniki po prostu zdecydowały.
A jakie wyzwania napotykasz codziennie jako menadżer?
Wyzwania w sensie z ośrodkiem Football Baby konkretnie. No na pewno ogólnie Football Baby jest, uważam, super projektem, ale trudnym do prowadzenia, dlatego że tutaj właśnie musi być duże zaangażowanie rodzica, nie zawsze to jest. Dzieci są małe, chorują, także też systematyczność różna u dzieci, a to też wiadomo, że jak dziecko mniej chodzi, no to potem trzeba znowu je wdrażać. No i takie jakieś tam różne nasze tutaj lokalne, mniejsze lub większe problemy są, ale jak widać, mimo tego da się robić dobrą robotę.
Proszę powiedz mi, co powiedziałbyś nowemu menadżerowi, który dopiero zaczyna swoją przygodę z Football Academy bądź z Football Baby? Jaki jest twój własny przepis na sukces?
Znaczy ja osobiście wystartowałem od razu z tymi projektami w tym samym czasie, znaczy to tam podpisana, wiadomo, gdzieś tam się współpracowali już w wcześniejszych latach, tam 2020 rok, ale pandemia przyszła i to gdzieś tam utrudniło, ale z tego co kojarzę, chyba w 2021 roku oba projekty wystartowały u mnie i uważam, że innej drogi nie ma, no po prostu jak są dwa w pakiecie, to po co zwlekać i czekać? Trzeba otwierać od razu dwa na raz, po prostu.
Proszę dokończ zdanie. Football Academy to?
Moje życie teraz.
Super, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.